Taki korek.
Dziś pijemy wino Pinot Grigio, znaczy szczep Pinot Grigio LE SOFORE 2024 rocznik wino kupione w Rossmannie za 27 zł. Wino korkowane korkiem, do którego nie trzeba żadnego otwieracza, po prostu się go wyciąga.
Taki hyc.
Hyc i nie ma. Ładny korek naturalny. Twist to taste. Svita e gusta. I teraz białe wytrawne, pięknie, ładnie, Terre Siciliane, czyli Sycylia.
Sycylia.
Okej. Okay. Pinot Grigio raczej z północą Włoch mi się kojarzy. Dobrze się zapowiada, bo pół palca się mieści. 12% alkoholu.
Mhm.
Coś tam jest napisane, później się w to zagłębimy. Białe, białe.
Ale kolor taki.
Białe, takie prawdziwe białe, nie?
Białe, białe.
Mhm.
Tak, nie żółte, nie.
Nawet nie, nie słomka, tylko tak.
Tak, białe, białe.
No, takie
No, takie ładnie.
No, przyjemnie.
rzadko się spotyka, takie jasne, nie?
Mm.
No, przyjemny zapach.
Miłe.
Mhm.
W zapachu.
Co tam świeży, trochę cytrusów jakichś.
No, świeżością taką. Troszkę kwiatuszkami, troszkę cytrusikami.
No, głównie cytruski i kwiatki jakieś.
I w smaku cytruskiej kwiatki.
Ale takie kwiatki lekko w słodycz idące.
Tak.
Takie lekko miodzik taki.
Tak. Ale ta słodycz nie przeszkadza.
Ale lekko. To, to, to nie, nie jest przeszkadzające.
I fajna kwasowość się pojawia chwilę po, po słodyczy.
To jest czy takie wino wytrawne, półwytrawne. Doczytamy. Możliwe, że to jest
Nie, ale
Ale ta
półwytrawne.
fajne.
słodycz nie jest taka.
Nie, nie, w ogóle nie
Nie, nie jest męcząca, nie, jest
Nie, nie, nie.
jest.
fajna. Taki lekki miodzik, ale w sensie smak miodu.
Mhm.
Ale w sumie krót, krótka ta słodycz jest taka.
Tak.
Nie przeszkadzająca w ogóle.
Mhm.
Pół do.
Tak, nagrywamy o wpół do.
No, co tu jeszcze jest?
Właśnie zastanawiam się, z czego to, o, jaki to owoc.
Jaki to kwiat?
Jaki to owoc?
Cytryna. Kwas, kwas cytryny przełamana słodyczą tej miodu.
No nie. Gruszki. Nie, to nie miód.
Hmm?
No dobra, czytaj, nie zostawiaj nas w niepewności. Ale takie fajne, mineralne, dobrze przefiltrowane.
Mhm, ale delikatne, bardzo delikatne.
Tak.
Teraz, bo tam strasznie drobnym druczkiem. A więc napisali, że Pinot Grigio to jeden z najpopularniejszych białych włoskich szczepów winogron, cieszących się uznaniem w wielu krajach. Tworzone z niego wina są lekkie, świeże i wytrawne.
No, Zgadza.
Czy ono jest wytrawne? No to tak w miarę.
No jest.
Aromat zachwyca nutami cytryn. Eee.
No, pasuje.
Zielonych jabłek ok, i kwiatów. No to by się zgadzało.
No, wszystko kurczę.
Idealne do, do czego byście?
Do sera.
Nie ma sera.
Makaronu?
Nie ma makaronu.
No to nie trafię.
Do ryb i lekkich mięs.
Aha, tak miałem mówić.
Podawać schłodzone to tak,
Mm, tak, do białych takich.
Mhm.
tak, to tutaj tego.
Mhm.
E, korek typu Helix. To niecodzienne zamknięcie dla wina. Dzięki niemu butelkę można bez trudu wielokrotnie zamykać i otwierać. Korek należy wykręcić. Więcej informacji na helixconcept.com. Chyba nas to nie będzie dotyczyło.
Nie, nie będziemy wielokrotnie zamykać.
Ale korek może się przydać.
Wino odpowiednie dla wegan. Ale to jest fajne, jeżeli ktoś potem sobie chce, nie wiem, swoje wino czy
Mhm.
Mhm.
cokolwiek, pyk, zakorkować.
Można nalać lampkę i zakończyć
Mhm.
Tak mówisz?
degustację.
Polecasz?
Ćwiczyć siłę woli, czy nie?
Jak to było?
To zapiszmy to i, i przejdźmy do następnego tematu.
Przejdźmy, zapiszmy i przejdźmy.
Ale opis jest idealny, nie?
W
Dokładnie.
Z, z rzeczywistością.
miarę, tak. Z tą intensywnością tam trochę bym.
Jest intensywny.
Nie, ale dobre jest.
Nie, ale wino jest takie, nie jest jakieś wodniste,
Dobra.
Nie.
jest takie smakowe, no es- esencjonalne, wszystko jest co trzeba.
Przepyszne.
Mm. Jest w porządku. Ale z tą cytryną, no to ja kwasowość cytryny czuję już teraz. To jest
Tak.
Mhm.
ewidentnie kwasowość taka, jakby ktoś cytrynę.
Jakoś, y, jakoś tej
A ja jabłka właśnie też to czuję
Jabłka, jabłka.
słodyczy już tak nie ma.
A ja
zielone, takie
Nie.
czułam tą słodkowo, słodkawość.
soczyste.
Myślałam, że to gruszka, a nie jabłko.
Ale, ale ta słodkawość, słodkość uleciała totalnie,
Z jabłka?
Już jej nie ma, zobacz.
totalnie.
Tak, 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 tak.
Ale tak, to właśnie cytrynę też czuję.
Teraz tak.
Mm, mm. Jak to
Obraną ze skórki, nie ma goryczki.
Mhm.
podświadomie można was pokierować łatwo.
Bo cytryny dodałeś, tak?
Nie, bo przeczytałem, że zapach cytryny w ogóle już teraz czuję cytrynę.
Mhm.
W zapachu nie.
Okej, no ja w zapachu czułem.
Ale w zapachu też miód taki, no nie kwiaty takie, nektar z
Osiem.
Tak, tak, tak.
kwiatów.
I to na początku smaku też było, tylko gdzieś teraz może, jak będziemy potem coś konsumować, sery i inne rzeczy.
Tak. Mhm.
Osiem.
Ja też osiem.
8, 8, 8, 8, 8.
Osiem.
Bardzo dobre.
Daj dziesięć.
Nie, właśnie tak się zastanawiam nad 7,5.
Nie, dobre. Dobre wino jest, nie ma.
Ale 8.
Nie ma się czego tam.
Jest mineralne. Dobra, może nie, nie, nie. Po sycylijskim bym liczył na to, że będzie jeszcze bardziej wszystko intensywniej.
Mhm.
E, W sensie będzie takie no, z bardziej dojrzałych, takich pełnych owoców, a tutaj tak. Nie powiedziałbym, że to wino z Sycylii pochodzi. Nie? Nie uważasz, że tego słońca tu aż tyle nie ma?
Nie ma. Ale może, nie wiem.
Okej.
Był
Nie, może, może,
Zachod na zachodnim stoku
dokładnie w cieniu.
w cieniu gdzieś.
może akurat na Sycylii był deszczowe lato, deszczowe lato było.
Zły rok.
Na pewno, na pewno. I tego się trzymajmy. E, fajne winko. Dla kogo?
Dla wszystkich.
Dla wszystkich. For everyone. E, Okej, dobra. Skoro tak mówisz, to niech będzie wino dla wszystkich. Nie, one nie jest takie dla wszystkich. Będzie o, kwaśne. Uuu.
Nie, no dla tych, co preferują wytrawne
Nie.
Białe wytrawne.
wina.
Tak.
Tak, dla wszystkich, którzy lubią białe wytrawne, myślę, że to powinno być w porządku, aczkolwiek no one nie jest takie, no, że wybucha wszystko, tak, i smakiem i tak. No, tam jest trochę rzeczy pochowanych i one są takie bardziej dyskretne, ale są na poziomie. Nie, wino na poziomie, jest ok. Dobra, przepraszam. Także Rossmann po raz kolejny nas nie zawiódł.
Mhm.
Zaskoczył pozytywnie.
Cał, tak. Od nas ósemka, no i polecamy. Pozdrawiamy.